Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym przeglądzie półek w sklepie Pepco na moim kanale. Oglądam właśnie świetne kubki, zobaczcie, jakaś nowa kolekcja Natural Green Collection. On jest bez uchwytów, jak widzicie. Cena jest 12 zł. Przepiękny kolorek, taki delikatny, można powiedzieć kremowy. Jest jeszcze on w takim kolorze jasno-zielonym, też przepiękny ten kolor. I jeszcze jeden kolorek, aż trzy kolorki, jeżeli chodzi o ten kubek, i taki ciemny, ciemnozielony. Bardzo ładnie się prezentują, naprawdę fajny. Myślę, że ktoś urządza sobie dom, to super właśnie się zaopatrzyć w takie kubeczki, bo będą do wszystkiego. Kochani, dzisiaj zobaczyłam bardzo fajne szklaneczki. Tutaj akurat w kolorze niebieskim. Pakowane są po dwie sztuki. Zaraz sobie zobaczymy cenę. I te szklaneczki będą w cenie 15 zł. One jeszcze występują ogólnie, tutaj widzę w kolorze akurat stoi jeszcze taki żółtawy. Też bardzo ładnie wygląda. Obecnie też te szkła właśnie kolorowe są bardzo modne. A tutaj, kochani, taka nowość, jeżeli chodzi o ramkę na zdjęcia. Zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. Nawet nie trzeba zdjęcia swojego wkładać, tylko po prostu nawet tutaj z tą pocztówką super to wygląda. To jest właśnie zawieszony, zobaczcie, na takich fajnych uchwyt z koralików. Bardzo fajny. I to jest właśnie ta kolekcja nowa, zobaczcie, Natural Green Collection. I tutaj mam 15 zł. Ramka 13 na 18, także jeżeli Wam się coś takiego podoba, szukacie, to naprawdę fajna dekoracja. A rameczki takie wydają się być właśnie naturalne, drewniane. Tutaj mamy jeszcze bardzo fajne kolejne dekoracje, czyli również do powieszenia. Za 20 zł mamy taką ścienną dekorację w stylu boho. Dużo tych dekoracji było, oczywiście różne wersje, zawsze coś sobie można fajnego wybrać. Kochani, teraz dział łazienka. Tutaj widzę, że jakieś mamy nowe dywaniki. One będą w kolorze białym, szarym. Akurat tutaj te związane. Rozmiar 50 na 80, cena jest 25 zł. Myślę, że w każdej łazience taki dywanik się przyda. Jak wychodzimy właśnie czy spod prysznica, czy z wanny, no to wiadomo, nawet żeby się nie poślizgnąć, dla bezpieczeństwa nawet taki dywanik powinien być. I zobaczcie, on jest również w takim przepięknym kolorze różowym.
Kolejna fajna rzecz w Pepco, oczywiście w ostatnio moim ulubionym kolorze, czyli takim miętowym. Bardzo fajny ten ręcznik. Tutaj mamy rozmiar 70 na 140, 100% bawełna za 40 zł i tutaj jeżeli chodzi o gęstość materiału, to jest 470. Nie wiem, nie pamiętam właśnie jaka powinna być ta gęstość, ale myślę, że chyba całkiem jest niezła. W ogóle wzięłabym go już dla samego <laughs> koloru. Kochani, tutaj widzę, że chyba podochodziły adidaski nowe. Wydaje mi się, że one kiedyś już były, ale zróbmy po prostu tutaj rzut na te buciki za 50 zł, takie fajne beżowe z biało-czarną podeszwą, tak się prezentują. No i oczywiście mamy coś lżejszego teraz na tą pogodę. Jeżeli chcemy na przykład na rower czy na spacer, zamiast klapek czy sandałków, to można wskoczyć właśnie w trampeczki. Trampeczki są szaro-białe, cena 35 zł, no i oczywiście standardowa rozmiarówka od 36 do 41. Tutaj mamy jeszcze te adidaski białe z granatowym paskiem, też całkiem niezłe. Pokazywałam Wam ostatnio w którymś filmie, oczywiście serdecznie zapraszam Was na inne moje filmy. Pokazywałam Wam górę od kostiumu, a dzisiaj dopiero w innym Pepco spostrzegłam dół od kostiumu. Myślę, że po prostu, nie wiem, gdzieś tam rzucają, bo parę sztuk i po prostu to jest albo wykupowane, albo po prostu jest tego tak mało. No tutaj akurat ten dół 20 zł, od eseczki do XL-ki. Mamy rozmiaróweczkę i dla przypomnienia tak wygląda góra tego kostiumu. Kostium ogólnie ma bardzo ładny niebieski kolor. I zobaczmy jeszcze dla przypomnienia, ile ta góra, tak samo 25 zł, czyli mamy cały strój za 50 zł, rozmiarówka do XL-ki. No i tutaj wisi jeszcze krateczka oraz inne, ale to już tak jak mówię, zapraszam na inne moje filmy, bo tam raczej na bieżąco Wam pokazuję, staram się przynajmniej pokazywać wszystkie nowości. A tutaj, kochani, taka torebka w kolorze zielonym, ona jest za 30 zł, jest w jednym rozmiarze i ona jest z materiału. Coś takiego, wiecie, sportowego bardziej, chociaż tutaj pokażę Wam jeszcze w środku ten paseczek tutaj. On jest taki materiałowo, bym powiedziała, metalowy. Tak się on prezentuje. Tutaj akurat było powieszone, także możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Taka typowa sportóweczka.
Kochani, no i nie mogłam przejść obojętnie, bo znowu nowe, fajne skarpeteczki w bardzo fajnych kolorach. Brąz, czarny z brązem, biały z brązem. Zobaczcie, te są fajne, no świetne, są 9 zł kosztują. Tu oczywiście mamy standardowe rozmiarki 35, 38, no i na pewno ten 39, 42, bo to jest zawsze. Tutaj mamy również fajne właśnie z brązem łączone. Beż, brąz, świetny zestaw 5 tutaj par w cenie 10 zł. Także bardzo fajne tutaj polecieli w brąz, no ciekawie wyglądają. I tutaj mamy jeszcze taką fajną panterkę, również tutaj mamy cenę 10 zł, ale za 4 pary. Zobaczcie, takie są zestawienia kolorów. Bardzo mi się te skarpetki podobają. Te właśnie poprzednie dwa zestawy oraz te naprawdę świetne. Tych skarpetek to wiecie, nigdy nie za mało, także co wejście do Pepco tak naprawdę to można sobie kupić. Nie wiem, jak tam ze składami, czasami mi pisałyście, że sztuczne i tak dalej. No wiadomo, wszystko trzeba sprawdzać sobie skład i może w końcu natrafimy na coś fajnego. A tutaj zobaczcie, jaka przepiękna koszula. Koszula jest w kratkę, biało-czarna kratka lub taka bardziej, wiecie, beżowa kratka, bo to trudno wyczuć. Rękawki są na gumeczce. Rękaw jest taki krótszy, wydaje mi się 3/4. Koszula jest rozpinana na guziczki, jest w cenie 40 zł. I tutaj największy rozmiar będziemy miały 46. Myślę, że fajna, bardzo fajna koszula. Ja tutaj zaraz będę sprawdzała skład materiału, bo mnie zaciekawiła. Ja takie rzeczy po prostu uwielbiam. Z tyłu zupełnie gładziutka, nie ma tutaj żadnych odcięć, żadnych rozcięć i tak dalej, karczku, nic takiego nie ma, gładziusieńka. Myślę, że to było widać dobrze, ale czasami też wolę Wam powiedzieć, no bo czasami na czarnym czy coś to tak nie za dobrze, czy na kolorze też nie za dobrze właśnie to widać. No i teraz ten materiał mnie bardzo ciekawi i zaraz sobie sprawdzimy. Nie wiem, czy ja tutaj dojrzę, muszę sobie chyba powiększyć. I kochani, zawiodłam się, bo tutaj mamy 60 chyba bawełny i piszcie, jak tam widzicie, bo po prostu ten 60% tak, bawełny i 40% poliester, chyba dobrze to jest odczytane. Także kochani, no zawiodłam się bardzo, podobała mi się mega ta koszula, no ale no niestety nie można mieć wszystkiego, a szkoda, mogła być 100% bawełny. Kochani, dzięki bardzo serdecznie za dzisiaj, do zobaczenia, cześć.